Kiedy mówimy o USA, mamy na myśli całość federacji. Rzadko pochylamy się nad niezwykłością każdego ze stanów. Każdy z nich ma swoje cechy charakterystyczne. Ja jestem Krzysiek, a to jest program z serii Stany. Wyoming jest 44. stanem USA. Dołączył do wspólnoty stanów 10 lipca 1890 roku. Graniczy z Montaną od północy, Idaho i Utah od zachodu, Utah i Colorado od południa oraz z Dakotą Południową i Nebraską od wschodu. Jego powierzchnia wynosi 263 600 km² i jest zamieszkiwany przez 576 850 obywateli. Zajmuje tym samym 50. miejsce pod względem ludności. Określany jest oficjalnie mianem stanu równości, a nieoficjalnie stanem kowbojskim i Wielkim Wyoming. Mottem stanu jest fraza równouprawnienie bądź równe prawa (Equal Rights), a hymnem jest pieśń Wyoming. W centrum okręgu wewnętrznego znajduje się posąg przedstawiający człowieka w antycznej szacie. Trzyma on proporzec z napisem Równe prawa bądź równouprawnienie. Rzeźba znajduje się na piedestale pomiędzy kolumnami. Na prawej kolumnie znajduje się wstęga z napisami Żywy inwentarz i ziarno, a na lewej górnictwo i olej. Piedestał przykrywa orła wyrastającego z tarczy ozdobionej w pas z gwiazdą i niżej pionowymi pasami biało-czarnymi. Przez jej dolną część przechodzi wstążka podzielona przez obiekt na dwie części. Po prawej stronie materiału znajduje się data 1869 rok, czyli data, kiedy zostały nadane prawa wyborcze kobietom, a po przeciwnej 1890, czyli data powstania stanu Wyoming. Przy prawej kolumnie stoi kowboj z lasem, a przy lewej górnik z kilofem. Pierścień jest ozdobiony małymi okręgami i zawiera napis Wielka Pieczęć stanu Wyoming. Flaga charakteryzuje się czarnymi konturami, w obrębie której znajdują się kolejno biały duży prostokąt i niebieski mniejszy prostokąt zawarty w tym większym. W centrum flagi widoczna jest pieczęć umieszczona na bizonie. Początkowo stan był zamieszkiwany przez indiańskie plemiona takie jak Apsaluke, Arapaho czy Lakota. W 1807 roku Wyoming znalazło się w notatkach członka ekspedycji Lewisa i Clarka Johna Coltera.
W XIX wieku miały miejsce ekspedycje na tych terenach i uznawane początkowo za zmyślone doniesienia o parku Yellowstone. W tym czasie na ziemiach Wyoming będących własnością Amerykanów, z wyjątkiem południowego zachodu należącego do Meksyku, powstały Szlak Oregoński i Union Pacific Railroad. Po wojnie amerykańsko-meksykańskiej do USA dołączyła reszta terenów bizonowego stanu. W 1865 roku terenowi nadano nazwę Wyoming ku pamięci masakry w dolinie noszącej tę samą nazwę. Terytorium Wyoming powstało dopiero w 1868 roku na skutek wzrostu liczby ludności na tych terenach. W 1869 roku nadano prawa wyborcze kobietom, dzięki czemu w 1925 roku na gubernatora stanu została wybrana Tylue Ross. Oba te wydarzenia przyczyniły się do sformułowania dewizy równouprawnienie i określania stanu terminem stan równości. 10 lipca 1890 roku Wyoming dołączyło do USA jako 44. stan. Stan Wyoming jest terenem bogatym w łańcuchy górskie, zbiorniki wodne, tereny z wydmami i niezamieszkane ziemie. Podobnie jak w Montanie, w Wyoming również znajdują się tereny parku Yellowstone, a dokładnie na północnym zachodzie stanu. Stan Równości składa się z 23 hrabstw. Jego stolicą jest miasto Cheyenne, a gubernatorem rządzący od 2019 roku 65-letni Mark Gordon. Pięcioma największymi miastami są Cheyenne, Casper, Laramie, Gillette i Rock Springs. Dominują biali nielatynosi, a pod względem religii protestanci. W Wyoming znajdują się uczelnie University of Wyoming oraz Wyoming Catholic College. Oprócz nich jest również 7 dwuletnich publicznych szkół wyższych nie mających statusu uniwersytetu. Gospodarka stanu opiera się na rolnictwie, hodowli bydła i owiec, przemyśle wydobywczym, m.in. węgla kamiennego i uranu, oraz na turystyce. Do ciekawostek należą fakty, że z Wyoming pochodzą m.in. Matthew Fox, Jackson Pollock i Neil Tylor Ross. Dziękuję za uwagę, następnym razem odwiedzimy Colorado. Ja jestem Krzysiek, a to był program Stany. Na razie.
Can't you see, can't you see? 自由と孤独は二つでセット。気ままなほど寂しさもついてくる。 Don't you know, don't you know? 隣の芝生が青く見えたら、この庭に花を植えればいい。